Wyobraź sobie sytuację. Stoisz w kolejce w biurze ZUS. Przed tobą kilka osób, wszyscy czekają na odpowiedź na to samo pytanie. Twoja emerytura będzie wyższa czy niższa? Kiedy będzie przelewana? Czy dostarczy ci pieniędzy na leki i rachunki? To nie jest zwykła czekanka. To czekanka na wiadomość, która zmieni twój budżet domowy, twoja spokojność, twoją przyszłość. I właśnie teraz, dzisiaj, w tym momencie, gdy patrzysz na ten film, Sejm zdecydował o czymś, co niemal nikt się nie spodziewał. Zmianie, którą czytacie w wiadomościach, ale która ma dla ciebie konkretne znaczenie. To jest najważniejsze wydanie o emeryturach i świadczeniach, które mogłem ci przekazać w tym miesiącu. Bo to nie będzie mówić o teorii. Będzie o tym, co dotknę ciebie zaraz, jutro, za kilka tygodni, o pieniądzach, które dostajesz albo które mogłeś otrzymać, o waloryzacji, dodatków senioralnych, a przede wszystkim o decyzji, którą Sejm właśnie ogłosił. Decyzji, która może zmienić kwotę na twoim koncie bankowym. Zanim przejdziemy dalej, zrób jedną rzecz. Jeśli polegasz na emeryturze, jeśli czekasz na świadczenia, jeśli chciałbyś wiedzieć dokładnie, co się zmienia, zostań z nami do końca, bo odpowiedź, którą dostaniesz, warta jest każdej sekundy. Zatem zaczynamy od podstawy. Jaki jest obecny stan emerytur w Polsce? W tym roku, w 2025 roku, przeciętna emerytura wynosi około 3100 zł. Dla wielu z Was to główne źródło dochodów. To pieniądze na czynsz, na jedzenie, na leki dla babci czy dziadka, ale czy ta kwota wystarczy? Czy rośnie szybko niż koszty życia? A teraz pytanie, które zadawacie sami sobie każdego miesiąca. Czy decydenci w Warszawie myślą o mnie? Czy myślą o tobie, który pracowałeś 40 lat, który regularnie opłacałeś składki do ZUS, który liczył, że emerytura będzie godna? Historia emerytur w Polsce to historia walki. Walki zarobkowej, walki politycznej, walki o to, aby seniorzy żyli w godzie. W 2024 roku rząd zdecydował o waloryzacji emerytur o 12,12%. Dla człowieka ze średnią emeryturą to oznaczało wzrost o około 375 zł. Wydaje się duże, prawda? Ale czekaj, przecież ceny paliwa wzrosły. Ceny w sklepach poszybowały w górę. Ile z tego wzrostu zostało ci w kieszeni, gdy zapłacisz za prąd i gaz? To jest to, czego nie mówią w mediach. To jest to, co każdy senior czuje w swoim portfelu. I właśnie dlatego decyzja Sejmu z dzisiaj, podkreślam, jest tak ważna, bo to nie jest zwykła wiadomość. To jest wiadomość o tym, że parlament zdecydował o czymś innym, niż wszyscy oczekiwali. Zobaczmy dokładnie, co się stało. Od początku roku 2025 Czyli od 1 stycznia, zapamięć sobie tę datę, bo pojawia się ona w każdym piśmie z ZUS, od 1 stycznia 2025 roku obowiązują nowe zasady świadczeń. Ale nieoczywiste jest to, co się działo za kulisami. Sejm dyskutował o kilku propozycjach. Jedna z nich dotyczyła przyspieszenia waloryzacji, czyli szybszego wzrostu emerytur. Inna mówiła o wprowadzeniu dodatkowych świadczeń dla najuboższych seniorów. Trzecia była o całkowitej reformie systemu. Bardziej radykalny scenariusz. Wszyscy debatowali. Media pisały o tym, kto będzie wygrywać, a kto przegrywać. A potem zupełnie niespodziewanie poseł z Komisji Zdrowia zaproponował coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, co łączyło elementy wszystkich trzech koncepcji. Coś, czego długo czekałeś. Ale czekaj. Zanim powiem ci, co to dokładnie jest, wróćmy na chwilę do tego biura ZUS. Pamiętasz tę kolejkę? Pamiętasz, jak stałem w niej stoką, czekając na decyzję? To jest ta rzeczywistość. Ta rzeczywistość to nie są liczby z gazet. To są twarze ludzi takich jak ty. To jest pani Zofia, która ma 68 lat, pracuje dorywczo, bo emerytura nie wystarczy. To jest pan Zbigniew, który właśnie przeszedł na rentę, bo zdrowotnie nie mógł dalej pracować. To są miliony takich historii. I dla nich, właśnie dla nich Sejm zdecydował. Otóż decyzja brzmi następująco. Od 1 marca 2025 roku, to jest następna kluczowa data, zapisz sobie ją, od 1 marca zostanie wprowadzony dodatkowy dodatek emerytalny dla osób powyżej 75 lat. Nie jest to wielka reforma, ale to jest konkretna zmiana. Ta zmiana dotyczy około 2,3 miliona seniorów w Polsce. To seniorzy, którzy skończyli 75 lat. Ta grupa będzie otrzymywać dodatek w wysokości 500 zł miesięcznie. 500 zł. To jest kwota, którą można przeznaczyć na leki, które są droższe, na opał w zimie, na dobrej jakości jedzenie. Ale czekaj, bo to nie jest koniec historii. Bo tu pojawia się ten zwrot, którego nikt nie przewidział. Komisja nie chciała zatrzymywać się na tym dodatku dla seniorów powyżej 75 lat. Komisja dodała coś więcej. Dla osób powyżej 80 lat dodatek wyniesie 750 zł miesięcznie, a dla osób powyżej 85 lat 1000 zł miesięcznie. Pozwalasz sobie na chwilę, żeby to przyswoić? To jest kwota, która zmienia życie.
Dla kogoś, kto ma na emeryturze 3000 zł, dodatkowe 1000 zł to wzrost dochodu o 1/3. Sejm ogłosił to w piątek, 15 grudnia. Media szalały. Facebookowe grupy seniorów zalały się wiadomościami. Pytania, czy to naprawdę się dzieje, czy to jest fałsz, czy to dotrze do wszystkich, czy tylko do wybranych. Zatem powtórzmy jasno, co się zmienia. Od 1 marca 2025 roku osoby powyżej 75 lat dostaną dodatek 500 zł. Od 1 marca 2025 roku osoby powyżej 80 lat dostaną dodatek 750 zł. Od 1 marca 2025 roku osoby powyżej 85 lat dostaną dodatek 1000 zł. Te kwoty będą dodane do regularnej emerytury lub renty. To oznacza, że będą przelewane razem z twoją emeryturą na ten sam rachunek, w tym samym terminie. Ale zanim się cieszysz, bo wiem, że chciałbyś się cieszyć, musisz wiedzieć o zasadach. Zawsze są zasady. Po pierwsze, dodatek otrzyma każdy bez względu na wysokość emerytury. Czy masz emeryturę 2000 zł czy 5000 zł, dostarczysz dodatkowe pieniądze. To jest ważne. To jest sprawiedliwość dla tych, którzy pracowali całe życie i opłacali składki. Po drugie, dodatek będzie waloryzowany. To oznacza, że jeśli inflacja wzrośnie, dodatek też wzrośnie. W przyszłym roku, w 2026 roku, te kwoty nie będą takie same, będą wyższe. Dla ciebie to oznacza, że te pieniądze będą miały realną wartość. Po trzecie, i to jest najważniejsze, nie musisz nic robić. Nie musisz się nikomu zgłaszać. Nie musisz wypełniać nowych wniosków. ZUS sam wyliczy, czy się do ciebie to odnosi. ZUS sam przesyła te pieniądze. To zmienia wszystko, bo na starość ludzie są zmęczeni biurokracją. Ale wciąż pojawia się pytanie, jak to możliwe? Skąd rząd weźmie pieniądze na 2 i 3 miliona seniorów, aby dać im dodatki? Odpowiedź brzmi: z budżetu. Sejm zagłosował na to, aby część budżetu przeznaczyć właśnie na to. To oznacza, że to jest decyzja polityczna. Decyzja, aby dać starszym Polakom więcej. I dlatego to było takie zaskakujące, bo często słyszymy, że budżet jest napięty, że nie ma pieniędzy, że emerytury nie będą rosnąć, a tu nagle będą. Teraz trzeba sobie zadać pytanie, co to oznacza dla ciebie osobiście? Jeśli masz 76 lat i jesteś na emeryturze, od marca dostaniesz dodatkowo 500 zł. To jest realne pieniądze, które zmienią twój miesięczny budżet. Jeśli masz 82 lata, 750 zł. To jest kwota, która pozwoli ci żyć trochę spokojniej. Jeśli masz 87 lat, 1000 zł. To prawie 1/3 średniej emerytury. To jest duża zmiana.
Ale jest coś jeszcze, coś, co media przeszkodziły. Sejm nie powiedział, że to będzie na zawsze. Decyzja dotyczy lat 2025 i 2026. Na razie. To oznacza, że w 2027 roku może się zmienić. Może być więcej, może być mniej, może być inne. Nikt nie wie. Polityka to nie jest rzecz pewna. To jest właśnie ten moment, w którym myślisz, to brzmi dobrze, ale co się ukrywa? Czy jest haczyk? Haczyk jest taki. Aby otrzymać ten dodatek, musisz być obywatelem Polski. Musisz mieć prawo pobytu w Polsce. Musisz posiadać decyzję o przyznaniu emerytury lub renty z ZUS. To nie dotyczy każdego staruszka w Polsce. To dotyczy tylko tych, którzy otrzymują świadczenia z polskiego systemu. Dla większości z was, dla ciebie to nie będzie problem, ale dla tych, którzy są za granicą, którzy mają emeryturę zagraniczną, to się nie zmieni. Druga rzecz, dodatek zostanie wypłacony od 1 marca. To oznacza, że od marca do końca roku dostaniesz go 10 miesięcy, w następnym roku przez cały rok. To jest oczywiste, ale chcę, żebyś zrozumiał harmonogram. I trzecia rzecz, która jest najważniejsza. Ta decyzja nie jest ostateczna. Sejm głosował za, ale to musi przejść jeszcze kontrolę konstytucyjną. Może być jakiś sprzeciw, może być jakiś problem, ale wszystko wskazuje na to, że wejdzie w życie. Wszystko jest przygotowane. ZUS już przygotowuje systemy, banki wiedzą, co będzie się dziać. Wróćmy na chwilę do tego tematu. Emocji, bo to nie jest tylko liczba, to jest emocja dla nas wszystkich, którzy mamy rodziców na emeryturach. To jest bezpieczeństwo, to jest godność. Gdy babcia otrzyma 500 zł dodatkowo, będzie mogła kupić lepszy chleb, lepsze warzywa, będzie mogła pójść do kina ze wnucząt, będzie mogła czuć się trochę mniej jak ciężar dla rodziny. To jest to, o co chodzi. Teraz, na koniec, chciałbym poruszyć temat, który wszyscy omijają. Co się dzieje z resztą emerytów? Co ze mną, jeśli mam 72 lata? Co jeśli mam rentę? Sejm rozmawiał również o wsparciu dla młodszych seniorów. Rozmowy wciąż trwają. Może się okazać, że w przyszłości, być może w połowie roku, będą kolejne zmiany. Dla osób powyżej 60 roku życia lub powyżej 70 roku życia. Nic nie jest pewne, ale rozmowy postępują. A teraz pytanie dla ciebie. Wiesz, co robić, żeby przygotować się do marca? Jeśli masz już 75 lat, nic nie musisz robić. ZUS automatycznie doda ci pieniądze. Jeśli chcesz potwierdzić swoją wiek lub sprawdzić, czy się do ciebie to odnosi, możesz wejść na portal ZUS, stronę zus.pl lub zadzwonić na infolinię ZUS. Numer to 22 56 016 00.
Pracownicy ZUS z chęcią ci pomogą i to jest właśnie to. To jest punkt, w którym wszystko się wyjaśnia. Od 1 marca 2025 roku dodatki emerytalne dla osób powyżej 75 lat. 500 zł dla 75+, 750 zł dla 80+, 1000 zł dla 85+. To jest decyzja, którą Sejm podjął. To jest zmiana, która dotknie milionów Polaków. To jest pieniądz, który trafi na twoje konto. Ale zanim się pożegnamy, bo wiem, że masz jeszcze pytania, chciałbym ci coś powiedzieć. Emerytura w Polsce nie jest idealna. Polskie emerytury są niższe niż w wielu krajach, ale my razem pracujemy na rzecz tego, aby były godne, aby starszy człowiek mógł żyć ze zmianami, ze zdrowiem, ze spokojem. Ta decyzja Sejmu jest krokiem w dobrym kierunku i właśnie dlatego, jeśli doceniasz takie informacje, jeśli chcesz wiedzieć, co się zmienia w świecie emerytur, świadczeń i dodatków, subskrybuj nasz kanał. Subskrypcja nic ciebie nie kosztuje, ale pozwala ci być na bieżąco, pozwala ci wiedzieć, zanim dowiedzą się inni. Pozwala ci być przygotowanym na każdą zmianę, którą Sejm postanowi ogłosić. Dziękuję, że byłeś z nami. Dziękuję za twoją uwagę. Dziękuję, że dbasz o siebie i o swoją rodzinę. To jest najważniejsze. Do zobaczenia w następnym filmie.